Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia dla dzieci w formie prowadzonej, czyli takiej, gdzie dorosły wspomaga ruch wykonywany przez dziecko. Tego typu ćwiczenia przeznaczone są dla dzieci od pierwszego do trzeciego roku życia lub takich, które nie potrafią samodzielnie poradzić sobie z daną sekwencją ruchową. Starsze dzieci, tak jak mój asystent, powinny ten typ ćwiczeń wykonać samodzielnie. Ja pomagam mu tylko na potrzeby tego nagrania. Proszę zwróćcie uwagę, aby w trakcie siedzenia dzieci miały plecy proste. Zaczynamy!
Wierszyk w wykonaniu Dominika. Wyprostujcie nóżki.
Nóżki.
Skrzyżuj nóżki swoje dwie. Zaraz zaplączemy je. Skrzyżuj nóżki tak jak ja. Prawa górą, dołem lewa. Teraz zamień je miejscami i pomachaj paluszkami. Siądźmy razem w skrzyżnym siadzie, tak jak mamy na przykładzie. Swoje plecy daj do góry, głową dotykamy chmury. Wszystkie ręce idą w górę, łaskoczemy wielką chmurę. Deszczyk pada nam na głowę. Kap, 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 kap. Parasole są gotowe. Krzyżujemy paluszki, musimy je spleść. Parasole są gotowe. Deszczyk kap, kap sobie leci, a słoneczko w górze świeci. Z tego mamy piękną tęczę. Namaluję ją, gdy klęczę. Przechodzimy do klęku. Na pozycję kota Fredka i malujemy piękną tęczę. Siup, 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 siup. Super, piąteczka, Dominik. Wyprostuj swoje nóżki, w górę skieruj paluszki. Chwyć za nie rączkami, zrób kółka stópkami. Najpierw w lewo, potem w prawo, kręć kółeczka bardzo żwawo. Oprzyj ręce o podłogę. Trzymaj prosto jedną, drugą nogę. Zrób rączkami wielki skok. Najpierw środek, potem bok. Hop, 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 hop. Teraz marsz do przodu zrób. Ręce idą tup, tup, tup. Teraz z prawej strony nogi przyklej ręce do podłogi. Powtórz to po lewej stronie, do podłogi przyklej dłonie. A na koniec most robimy. Pupę w górę podnosimy. Trzymaj, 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 trzymaj. Sadzamy pupę. Z prawej. Hop, z prawej. Ale odplącz nóżki. Siadamy. Potem z lewej strony.
I most mamy już skończony. To było w wykonaniu czteroletniego Dominika. Piąteczka.